Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem Vocation Brewery i Death by Daiquiri. Bardzo ładna etykieta. Jest to Strawberry and Lime Daiquiri Sour, czyli <clears throat> truskawkowo-limonkowe daiquiri w smaku. I jeszcze kwaśne. 4,5% alkoholu. Bardzo ładna etykieta. No, piękna szklanka do daiquiri. <laughs> I coż oni tu piszą? To, że już wkroczyli na terytorium <clears throat> kwaśnych, owocowych piw, a szczególnie już <clears throat> odnieśli sukces z Death by Margarita, no to zrobili też inspirowane kubańskim folklorem, no i oczywiście drinkiem to piwo. I ma być tak. <clears throat> Syropowo-słodkie, lekko cierpkie, owocowe, kwaśne piwo, zbalansowane, ale zarazem bardzo aromatyczne. Soczysto-truskawkowe, z oczywiście bardzo wyraźnym zestową limonką. Okej. To brzmi zachęcająco, nieprawdaż? No i oczywiście niesamowita etykieta. <clears throat> Truskawki chyba dały kolor. Bardzo zamglone. Wygląda to tak, wiecie, jak taka błotnista herbata, szczerze mówiąc. Piana niewielka, od razu średnie pęcherze i bardzo szybko opada. Jest <clears throat> limonka, zestowa limonka zdecydowanie. Trochę jakichś takich owocowych elementów, ale no ciężko powiedzieć, że to truskawki. <clears throat> Kwaśność. No i tyle. Ale zobaczymy, co w smaku. Wasze zdrowie.
Zdecydowanie nie jest syropowo słodkie. Bym powiedział nawet, że jest neutralne. Przede wszystkim czuć słodowość. Fajne, takie bogate ciało. Czuć te wszystkie elementy zasypu. Cóż oni tutaj dali? Bo nawet nie spojrzałem. Aha, alergeny są tylko. No tak. Słód jęczmienny, pszenica i owies. No to żeśmy się dowiedzieli, ale tak czuć te zboża. Jest przyjemnie. Jest lekko kwaśnie. I jest też lekko cierpko. To nie zawsze idzie w parze, ale jest tak. Bardzo ładnie się dopije. Ono jest takie delikatne, ładnie zbalansowane. Przyjemne w piciu, zdecydowanie. Bardzo odświeżające. No ale nie wiem, czy to nie jest mój dzień na daiquiri, zdecydowanie. Chociaż <laughs> ja nie pijam za dużo koktajli. No i raczej nie pijam daiquiri. Ale chciałbym zobaczyć tu truskawki. A jakoś nie czuję ich. Jest jakaś lekka owocowość i to wszystko. <clears throat> Także albo jest to wina piwa, albo no, to nie jest mój dzień na wykrycie truskawek w piwie. Także tym się nie sugerujcie. Jeżeli mieliście okazję pić to piwo, oczywiście w komentarzach napiszcie, czy <clears throat> znaleźliście truskawki, czy nie. To może być sprawa osobnicza, że tak powiem. Zwykle nie mam problemu z truskawkami, ale limonka jest. A truskawki tak jakoś nie bardzo tutaj. <clears throat> Także nie wiem. Opiszcie swoje wrażenia. Piwo kupiłem w Sainsburym i wydaje mi się, że ono jest raczej tylko w Sainsburym, bo nie widziałem go na ich stronie. No to może się zmienić, może. Może się zmienić. A może jest? Może trzeba poszukać tych właśnie specjalnych. Poszukam, znajdę. <laughs> Oczywiście będzie w opisie link do strony browaru, także zobaczycie, czy znalazłem. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Tak, tak. Mam nadzieję, że <clears throat> prześlecie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wesprzeć ten kanał troszkę bardziej, możecie kupić mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.